Cześć, witajcie w nowym filmie! Z tej strony wasza ulubiona pani profesor Oliwia Nincevic, która dzisiaj przedstawi wam swoje must haves na wiosnę. Stwierdziłam, że nie chcę z tym już dłużej czekać, ponieważ myślę, że fajnie jest się czasem zaopatrzyć trochę wcześniej, albo w ogóle wybrać się na przykład na lumpy. To już nawet nie chodzi o sieciówy czy coś, tylko po prostu... Dobrze, przejdźmy do filmu. Przedstawiam wam dzisiaj moje must haves. Dobrze, a więc, tak jak już zaczęłam mówić wcześniej, myślę, że warto jest po prostu wcześniej sobie pomyśleć e, o tym zaopatrzeniu. A więc, e, tak jak na jesień przedstawiłam Wam e, listę must haves, to teraz przedstawię Wam taką listę na wiosnę, bez czego ja sobie tej wiosny powiedzmy nie wyobrażam, ponieważ będą to rzeczy, które uwielbiam nosić, które e, gdzieś tam pasują do mojej estetyki. Ostatnio moja estetyka się zrobiła taka, może nawet nie ostatnio, wydaje mi się, że w końcu ja dotarłam do tej swojej estetyki. No moja estetyka jest bliska takiemu skandynawskiemu stylowi. To akurat ostatnio, co się u mnie zadziało, to to, że po prostu lubię nosić mniej rzeczy, takie prostsze, czystsze. Ostatnio po prostu mniej znaczy więcej dla mnie. Także, no dobra, zobaczycie, co Wam dzisiaj tutaj przedstawię. Mam nadzieję, że znajdziecie dla siebie jakieś fajne propozycje. Także dobrze, przechodzimy do pierwszej. Bajka oczywiście musi być dzisiaj ze mną, bo ona nie wytrzyma, jak nie będzie. Serio. Pierwszą rzeczą są jasne jeansy straight leg. I ogólnie też takie szerokie straight leg, ale po prostu, żeby te nogawki były proste. Kocham jeansy, które mają jasny kolor i właśnie takie proste nogawki. E, także to jest mój totalny must have. Uwielbiam nosić takie jeansy do topów, zwykłych topów, białych, czarnych lub innych, ale generalnie do obcisłych, na przykład krótszych topów, albo do zwykłych topów e, na ramionczkach. Takie jeansy również bardzo fajnie pasują do marynarki, do jakichś butów, nawet niekoniecznie sneakersów czy coś, tylko też takich bardziej eleganckich, na przykład do kowbojek albo do takich butów szpic. Mega spoko i takie jeansy po prostu, no moim zdaniem robią cały look. Ja po prostu kocham jeansy od zawsze. I jeansy straight leg to jest mój must have numer jeden. Ale żebyście się też nie zmylili, nie ma tutaj jakby ważności tych, tych must have'ów, po prostu to jest lista. Must have numer dwa, e, wciąż zostajemy przy dole, ponieważ e, są to szerokie spodnie materiałowe. W zasadzie na jesień też Wam o nich mówiłam. No ja wciąż uwielbiam po prostu takie garniturowe spodnie materiałowe z zaszewkami albo i bez, albo po prostu żeby ta nogawka była też szeroka i niekoniecznie z wysokim stanem, słuchajcie, tylko właśnie z takim niższym. Ja ostatnio w ogóle chodzę w spodniach chyba tylko z niższym stanem, serio. Bardzo lubię dopasowywać właśnie jakieś y, obcisłe góry do tego, albo takie totalnie zwykłe basiki typu jakiś basic na ramionczkach. Także Szerokie spodnie garniturowe to jest totalnie must have i on w ogóle pasuje do i sneakersów, i butów bardziej eleganckich, i do marynarki, i do jakiejś zwykłej kurtki, do koszuli. No po prostu to są spodnie, które pasują do wielu, wielu rzeczy i możemy z nich zrobić look na dzień, na wieczór, na rano, no po prostu jaki, jaki tam chcemy. Także spodnie szerokie, materiałowe. Rzecz numer trzy to opaski na głowę. Ja uwielbiam opaski i powiem Wam, że ostatnio też więcej w nich chodzę. Chodzi o takie zwykłe, najprostsze opaski, teraz yy, widzicie często białe, bardzo też lubię. Taka zwykła, rozciągliwa, bawełniana, czy tam, no może bawełniana z jakimś elastanem, yy, zwykła taka opaska na głowę, troszeczkę grubsza, to też daje taki fajny, troszeczkę vintage'owy look, takie sięganie do tych starych lat, gdzie się po prostu nosiły te opaski tutaj jeszcze tak na czole. Fajne, bardzo fajne i bardzo mi się to podoba. No i jest to właśnie fajny dodatek do takiej na przykład zwykłej stylizacji, dżinsy, biały top i nawet jakaś tam marynarka powiedzmy i do tego taka opaska. No moim zdaniem super i też to robi taki look troszeczkę bardziej dzienny. Także opaski to spoko sprawa. Cztery. To zwykła biała oversize'owa koszula. No to jest klasyk, który każdy powinien mieć w swojej szafie. To jest rzecz, którą możemy wystylizować na wiele różnych sposobów, do wielu rodzajów spodni, czy do materiałowych, czy do jeansów. Ja uwielbiam koszulę ubierać z jeansami i na przykład wkładać tylko jeden bok do spodni. Bajka mnie liże, super, dzięki bajka. Także biała koszula, możemy ją też zawiązać, możemy ją na przykład zapiąć tylko tutaj na niektóre guziki, a tutaj zostawić duży dekolt i na dole zostawić takie jakby, wiecie o co chodzi, po prostu na dole zostawić niezapiętą koszulę. Pokazuję Wam tutaj Matildę, która po prostu pięknie stylizuje tę koszulę. Białe czy niebieskie, no ja uwielbiam ten look i to jest bardzo fajny look do szkoły, na studia, do pracy, na dzień. No po prostu to jest taki śniadanie, lunch, obiad, kolacja, jak Wam po prostu, jak czujecie, tak możecie ubrać tą białą koszulę. Koniecznie oversize. Jest to cudowne. Naprawdę. I w połączeniu właśnie z takimi jeansami straight leg, I love it. Także, także tak. Każdy powinien mieć taką koszulę. Ja na przykład obecnie poszukuję koszuli niebieskiej, białe paski. Także, także za tym się rozglądam. No i możecie sobie też zerknąć na mojego Insta, bo myślę, że jest już tam reel ze stylizowaniem koszuli. Zrobiłam takie trzy stylówki właśnie z koszulami. Także jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście Was serdecznie zapraszam. Taka tam autoreklama, wiecie o co chodzi. Rzecz numer pięć to sweter do przewiązania na koszulę. Tak, chodzi generalnie o taki look, jak widzicie teraz na ekranie. No, po prostu bardzo mi się to podoba. Jest to bardzo fajny element, który również jest taki estetyczny, czysty, prosty, ale jednak coś się w tej stylizacji dzieje. Bardzo fajny look na wiosnę. Chodzi o to, żeby ten sweter był dosyć duży, żeby to fajnie wyglądało tutaj przywiązane, żeby też z tyłu trochę tego materiału było tam na naszych plecach. Także ten sweter musi być po prostu no taki dosyć duży.
bym powiedziała. No, na Pinterestie jest mnóstwo inspiracji, ja uwielbiam się inspirować Pinterestem. No i to jest po prostu bardzo, bardzo fajny dodatek i do tego na przykład ubrać e, czy koszulę, no koszulę w sumie, głównie koszulę. Natomiast nie tylko możemy przewiązywać sweter na koszulę, możemy też przewiązywać na płaszcz, możemy też przewiązywać na jakiś top. Generalnie bardzo fajny detal to jest to przewiązywanie tego swetra tak z tyłu. Fajnie się to przyjęło i bardzo mi się to podoba i fajnie to pasuje do czapki z daszkiem, jak się ubiera, bo wtedy też ten look jest taki bardziej street. Ten look nie jest taki mocno elegancki, tylko taki bardziej casualowy, także spoko, naprawdę bardzo fajny detal, zwróćcie sobie na to uwagę. I po taki sweterek, żeby nie wydawać dużo, to serio wystarczy wybrać się do lumpa i na pewno znajdziecie. Rzecz numer sześć to basicowe koszulki i topy. To jest w ogóle mój ultra mega must have już od dawna. Po prostu zwykłe białe topy na szelkach, najzwyklejsze. Zwykłe białe, obcisłe koszulki, obcisłe białe czy czarne. Zresztą no zrobiłam takie w swoim sklepie, więc to myślę, że też coś znaczy. Uwielbiam chodzić w takich koszulkach, uwielbiam je łączyć z jeansami, właśnie takimi mid-rise, chyba tak się to mówi, po prostu ze średnim stanem. Także uwielbiam to tak łączyć, jak mamy taką małą przerwę między spodniami a tą koszulką, to jest mój taki, to jest taka moja wisienka na torcie. Tak, bardzo się sprowadzam do tych prostych looków ostatnio, takich czystych, wolę się pobawić dodatkami i ogólnie naprawdę ostatnio uważam, że mniej znaczy więcej. Po prostu ten styl mi się gdzieś tam bardzo spodobał i bardzo do mnie dopasował. Także tak, białe, czarne topy na szelkach, z krótkim rękawkiem, obcisłe czy szersze troszeczkę. Natomiast nie mówię tutaj o takich ultra oversize'owych t-shirtach, tylko tak troszeczkę szerszych i koniecznie z długim rękawem też bluzki obcisłe, czarne, białe, właśnie takie zwykłe basiki. To są fajne rzeczy, można je naprawdę fajnie stylizować i po prostu czasem wystarczy założyć tylko jeansy i taką koszulkę i już mamy super look. Do tego założyć sobie jakieś sneakersy albo założyć sobie jakieś swoje ulubione buty i naprawdę wygląda to bardzo ładnie, schludnie, czysto, estetycznie. Do tego biżuteria, jakaś czapka, no i słuchajcie, mamy bardzo fajny look. Taki elegancki, estetyczny, no wiecie, o co chodzi. Rzecz numer siedem to daddy shoes. <laughs> Takie sneakersy, New Balance najbardziej mi przychodzą na myśl. New Balance cztery pięć dwa, bardzo ładne. New Balance chyba trzysta pięćdziesiąt albo trzysta, albo New Balance trzysta, nie wiem, nie, nie pamiętam czy trzysta pięćdziesiąt czy trzysta, ale generalnie też ładny model butów. No te New Balance mają fajne te, y, te sneakersy właśnie takie vintage'owe, vintage'owo wyglądające. Ja je uwielbiam w stylizacjach. Naprawdę te cztery pięć dwa mam dwie pary w swojej szafie i kocham te buty, są mega wygodne, bardzo e, fajnie się wpasowują w różne stylizacje i naprawdę uwielbiam je nosić przez różne pory roku, <laughs> serio, przez różne. I właśnie taki but dodaje Wam też do stylizacji takiego luzu, bo jak ubieracie sobie na przykład spodnie materiałowe i do tego założycie sobie takie buty, to po prostu ta stylizacja jest taka bardziej dzienna i jest taka luźniejsza, a nie jest taka ultra elegancka. Także to jest fajny pomysł na takie rozbicie tej stylówki. Jak chcecie na przykład wyjść na jakiś brunch, albo lunch, to wiecie, żeby się nie ubierać tak mega, mega elegancko, to możecie sobie ubrać fajne spodnie materiałowe, takie garniturowe, z zaszewkami i właśnie takie buty. I to wygląda naprawdę super. Do tego jakiś trench i mamy perfekt zestaw. Numer osiem to kurtka skórzana i motocyklowa. Napisałam też o tej motocyklowej, ponieważ to nie jest mój must have, taki totalny, ale po prostu jest to gdzieś tam teraz modne, wygląda to spoko, wygląda to cool. Jeżeli ktoś się czuje, to może ktoś się tutaj zainspiruje po prostu. Natomiast kurtka skórzana to jest totalnie mój must have. Nie wyobrażam sobie nie mieć kurtki skórzanej, bo to jest yy, przepiękna ozdoba stylizacji, dodająca charakteru, dodająca pazura, urozmaicająca fajnie ten outfit. Także kurtki czarne czy brązowe, troszeczkę bardziej oversize'owe. Płaszcze skórzane też są przepiękne, też mi się bardzo podobają. Natomiast właśnie te kurtki, takie troszeczkę skrócone, też są super. No słuchajcie, must have, totalny i polecam szukać na lumpach. Moje najlepsze kurtki yy, skórzane zawsze, jak się mnie pytacie na Instagramie, zawsze mówię, że są z lumpa, bo tylko stamtąd mam w sumie kurtkę skórzaną. O nie, przepraszam, mam jedną z Modivo, taką brązową, też jest przepiękna, natomiast po prostu polecam szukać kurtek skórzanych w lumpie. Numer dziewięć to marynarka. To chyba na każdy sezon będę powtarzać. Marynarka to jest e, po prostu niezbędnik w każdej szafie, każdej kobiety jak dla mnie, ponieważ to też jest rzecz, którą możemy wykorzystać w ciągu dnia, wychodząc na obiad, możemy wykorzystać wieczorem, wychodząc na kolację, możemy wykorzystać na imprezę, na jakieś bardziej już takie wystawne, eleganckie przyjęcia powiedzmy. Marynarkę możemy ubierać na wiele różnych sposobów, nie tylko do sukienki, nie tylko na elegancko, tylko właśnie z jeansami, białym topem i marynarka do tego i mamy fajny taki kobiecy look, ale też taki na dzień. Marynarki oversize dają fajny look, ponieważ nie są takie mega eleganckie, bo te dopasowane marynarki robią nam już taki, no taki bardzo elegancko wyglądający look, trochę taki biurowy, dlatego ja zdecydowanie polecam te oversize'owe. No i tutaj na przykład fajnie do marynarki też pasuje czapka z daszkiem, to jest też fajny look, właśnie cały czas się obracam gdzieś tam wokół tego looku, ale to jest bardzo taki uniwersalny, fajny look do wykorzystania na wiele okazji, więc marynarka koniecznie również polecam szukać w lumpie. No i tutaj może być beżowa, czarna, no słuchajcie, jaka Wam tam pasuje. Ja teraz się rozglądam za marynarką czarną w białe paski. Marzy mi się to naprawdę, żeby znaleźć piękną oversize'ową marynarkę czarną w białe paski. Mam nadzieję, że wiecie, o jaki model chodzi. Muszę się za tym rozglądnąć. Ostatnio trochę o tym zapomniałam, ale teraz sobie przypomniałam. Numer dziesięć. Nie wiem, czy to jest mój must have, ale myślę, że to jest fajna rzecz. To są e, prążkowane, jasne leginsy. To jest rzecz, która, słuchajcie, trochę ostatnio tak mi wpadła w oko, bo fajnie jest ubrać takie leginsy z takimi na przykład ściągaczami. Zrobiłam zresztą podobny look na moim Instagramie w takim reelsie, właśnie z takimi leginsami. Takie leginsy można, do nich można też ubrać, słuchajcie, marynarkę. Jak ubierzemy takie leginsy, do tego jakiś top i marynarkę na to, to robi nam się też taki fajny streetowy look. Bardzo taki nie, nie za bardzo elegancki, ale też nie taki, że nie można w nim pójść do restauracji czy coś takiego. Tylko właśnie taki smaczek. To jest fajny smaczek. Także leginsy prążkowane jasne. To jest takie moje ostatnie chyba odkrycie i bardzo mi się to podoba. Numer jedenaście to czarna classy Mała torebka, która sprawdza się również na wiele okazji, w ciągu dnia czy wieczorem. Uważam, że taki mały klasyczek powinien być w szafie każdej kobiety, bo czarna torebka też pasuje do dużo większej ilości rzeczy. No i po prostu taka czarna torebeczka jest do ubrania, tak jak już powiedziałam, na wiele okazji, czy to rano, czy wieczorem, wiecie, o co chodzi, już nie będę się powtarzać po raz kolejny, o co chodzi na wiele okazji. No natomiast tak, uważam, że to jest must have i jest to bardzo przydatna rzecz, czarna mała torebka. Numer dwanaście to trench. Nie mogło tego zabraknąć. Trench na wiosnę to jest no must have totalny. Kocham trencze, kocham, jak wyglądają, kocham, jak można je stylizować na wiele różnych sposobów. Są takie, kurcze, wdzięczne i są też takie ponadczasowe. Uwielbiam męskie trencze, uwielbiam dużo za duże trencze. Po prostu to jest look, który mi się zawsze podobał i myślę, że zawsze będzie podobać. Także beżowe płaszcze, czy zielone, czy czarne, czy szare, takie zgaszone, fajne kolory. Tak, jestem totalnie fanką i totalnie polecam. No wygląda to po prostu super, no co mam wam powiedzieć, już jakby trochę się dzisiaj nagadałam, ale już nie wiem, co mam wam powiedzieć. To, że można stworzyć look elegancki, zarówno jak i dzienny. No słuchajcie, tak, trencze to jest rzecz, która nie wiem, czy kiedykolwiek wyjdzie z mody. Serio, to już jest od tylu sezonów u nas i bardzo się cieszę, że tych trenczy jest też coraz więcej. Również polecam się wybrać na lumpy po trencz, bo są dużo tańsze, a mają świetne składy bardzo, bardzo, bardzo często, także koniecznie sobie zerknijcie. No i słuchajcie, ostatnią rzeczą, czyli trzynastką, moją szczęśliwą cyfrą, jest y, zestaw garniturowy. Sama poszukuję, jak macie jakiś fajny albo jakiś fajny sklep, to let me know. Zestaw garniturowy to jest rzecz, no tak powiedzmy troszkę bardziej na wieczór, ale też niekoniecznie. Marzy mi się coś ładnego, czy w kolorze brązowym, beżowym, zielonym, nie wiem. Jaki znajdę, taki bym kupiła, po prostu chodzi o to, żeby był fajnie dopasowany, zarówno spodnie, jak i marynarka, żeby też nie były zbyt dopasowane, tylko właśnie troszeczkę oversize'owe. To jest już taki trochę dodatek ode mnie. To może nie jest must have, bo nie każdy tego potrzebuje, nie każdy się w czymś takim będzie dobrze czuł, ale myślę, że to jest fajna inspiracja, to jest bardzo fajny look kobiecy, moim zdaniem seksowny, mimo tego, że nie podkreśla kształtów, to ja po prostu widzę w rzeczach seksowność w inny sposób chyba, niż tylko rzeczy obcisłe i dopasowane. No też możemy ubrać nawet do takiego zestawu, słuchajcie, sneakersy, serio, takie daddy shoes, takie New Balance, to wygląda cool. No i to jest fajny, fajny zestaw, czy na jakieś spotkanie, do pracy, randeczka, wyjście wieczorne, naprawdę super opcja, bardzo mi się to podoba, jest to moim zdaniem bardzo kobiece i po prostu wygląda super. Także na ten moment to by było tyle, to były wszystkie must haves, które polecam Wam na wiosnę. Dajcie znać, czy coś Wam jeszcze przychodzi do głowy, może czymś zapomniałam, może macie jeszcze jakieś pomysły, podzielmy się tym wszystkim. O, spadł mi łokieć z mojego Fotela. E, podzielmy się tym wszystkim w komentarzach, pogadajmy sobie tam i zainspirujmy się nawzajem. Także słuchajcie, bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli taka seria, może nie będę tego nazywać serią, jeżeli te filmy będą Wam się podobać, to po prostu będę robić coś takiego na każdą porę roku. Myślę, że jest to fajna taka mała inspiracja. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Bye!